Wrzucimy sobie pieczywo do opiekacza. Są jakieś rogaliki, bekon, klopsy, tutaj jakąś fasolkę. Ej, ale fajnie. Wymienię sobie na taki, co ma stopki. O, ten ma, chodzi o to. Weźmiemy tego. O, jakie tu bałagany, zobaczcie. Siatki. Oni tutaj polują chyba na zające. Chodźcie. <laughs> Wow, o nie! Ale super! Witajcie w nowym filmie. Jak pamiętacie, wczoraj zasnąłem w lodowym pokoju i właśnie się obudziłem. Jest siódma dwadzieścia siedem, czyli w pół do ósmej. O ósmej, jak wiecie, mam zamówiony ten ciepły soczek, który mają tutaj mi dostarczyć. I zaraz zobaczymy, jak on wygląda. Ale opowiem wam trochę o nocy. Było tak zimno, że zacząłem się w pewnym momencie trząść, bo się za bardzo tutaj nie zapiąłem. Myślałem, że nie trzeba się tutaj zapinać, nie? Że ten otwór tutaj ma być otwarty i będę sobie oddychał, ale było tak zimno. Podejrzewam, że nawet była temperatura minusowa. No i było mi bardzo zimno i za chwilę wam pokażę, jak się zapiąłem. Ale przypomina mi się, że wczoraj pani mówiła, żebym tak się zapiął, że tylko nos będzie widać z tego śpiworu. I powiem wam, że nawet nos, jak wystaje, to jest za zimno. Teraz wam pokażę, jak się zapiąłem w tym śpiworze, że mogłem przetrwać tam noc. Zobaczcie, tutaj macie, jak zasuniecie już, jak zasuniecie już tutaj suwak, tutaj trzeba zapiąć się na takie napy, chociaż niekoniecznie, i z drugiej strony tak samo, ale tutaj są takie sznureczki, po prostu ściągacie to wszystko na maksa, tak trzeba ściągnąć i potem jest tutaj drugi sznureczek od dołu, też go trzeba ściągnąć w taki sposób i macie taką dziurkę malutką i niby tutaj miałby nos i usta wystawać, nie? Albo tak zimno, że nawet przez tą dziurkę wchodziło zimno i było nieprzyjemnie. Dlatego tam są takie, jeszcze takie jakby plastry, takie uszy wystają, więc tymi uszami zatykacie sobie ten otwór i tak naprawdę śpicie w śpiworze i żadne zimne powietrze do was nie dociera. Ja tak spałem właśnie z tym jęzorem wysuniętym, zatkałem sobie po prostu tą dziurkę i było mi wtedy dopiero ciepło. Także tak musicie zasnąć. Najgorszy był taki moment, że chciałem szybko się wydostać, bo zacząłem się dusić i nie mogłem się wygrzebać z tego. Zanim to po prostu wyjąłem, znalazłem po ciemku tą małą spinkę, żeby odsunąć sznurek, to po prostu troszeczkę tak można powiedzieć, że spanikowałem, bo nie wiedziałem, jak wydostać się z tego śpiworu, nie? Bo zaczęło mi się zrobić duszno, ale na szczęście znalazłem tą spinkę, potem wszystko opanowałem i a, oddychałem już, nie? Potem znowu mi było zimno, to się zasunąłem, wyciągnąłem to i tak już do rana zasnąłem. Ale no przygoda była niesamowita. Śpiwór jest bardzo ciepły. Aż sobie nagram, jak on się nazywa. Może kiedyś sobie takiego kupię, gdybym spał gdzieś na dziko w lasach. Waude. Tak się nazywa ten śpiwór.
I naprawdę jest godny polecenia. Także powiem wam, że mega atrakcja, no coś niesamowitego, będziecie to pamiętać do końca życia. Okej, śniadanie w restauracji zaczyna się o siódmej trzydzieści, czyli już by można było iść na śniadanko, które jest wliczone w cenę. No ale chyba poczekam na ten soczek, zobaczymy, jak on wygląda i czy jest dobry. No i powiem wam jeszcze, że nie obudzili mnie w nocy, czyli zorzy polarnej nie było, bo tam, jak wiecie, miałem zaznaczoną opcję, żeby mnie obudzili, jak będzie na niebie zorza polarna. Nie było, nikt nie przyszedł, także spałem całą noc, wstałem o siódmej rano, czyli pół godziny temu. No było fajnie. Tutaj mi się ładują jeszcze baterie. Jak widzicie, korzystam z prądu jak się da. I zaczynamy dzień. Po takiej nocy przespanej procedura jest taka, że bierzemy swoją poduszkę, bierzemy śpiwór i zanosimy to wszystko do tego ciepłego pomieszczenia. Tam mam to rzucić niby na podłogę. Także idziemy. Zamkniemy drzwi, żeby nam nikt nie wszedł. Ogólnie zwiedzanie tego pałacu przez turystów jest od jedenastej do dziewiętnastej, dlatego teraz tu nikt nie chodzi. Tutaj są tylko osoby, które śpią. A jeżeli byście chcieli przyjechać tylko na zwiedzanie, to właśnie od jedenastej do dziewiętnastej. I tu jest ten barak, do którego mam zanieść śpiwór. Rano jak tutaj byłem, to dwie osoby były. Nie wiem, czy spały tutaj, czy nie, ale były. Aha, miałem rzucić na ziemię, ale widzę, że są takie tutaj poduchy. Tutaj na prześcieradło, tutaj na śpiwór. Także muszę wyciągnąć chyba prześcieradło. Okej, i prześcieradło czarne do tego wora, a śpiwór do tego wora. I oni to będą podobno jakoś tutaj prać. Chociaż nie wiem, czy te śpiwory się pierze. Przecież ich się nie pierze. No ale może jakoś dezynfekują. Okej, idziemy. Chociaż wiecie co, ja bym się troszeczkę ogrzał po tej nocy. Tutaj jest ta farelka. Podłączymy ją do prądu. I pozwolicie, że ja chwileczkę, chociaż z dwie minutki sobie tutaj postoję. Tylko jak się ją włącza? Jest jakiś włącznik. Tu. Dobra, włączyłem. Działa. Możemy się grzać. Jestem z powrotem. Po drodze pan zapytał, czy przynieść już ten soczek, także za chwilę będzie soczek w pokoju i pójdziemy na śniadanie. No i mam soczek. Przyszedł pan z termosem i z kubeczkiem. Nalał mi z termosu ten pyszny soczek ciepły, także mogę się zagrzać. Ale pogadałem z nim chwilkę i zapytałem, ile tu jest stopni dzisiaj. On mówi, dzisiaj jest minus trzy, minus cztery, czyli w takiej temperaturze spałem. Myślałem, że przy zerze, a to było jednak minus trzy albo minus cztery. I jeszcze go zapytałem, czy hotel jest czynny cały rok. On mówi, że nie, że właśnie latem to wszystko topnieje i tu jest wielki basen wody, nie? Tutaj woda po prostu stoi i co roku budują nowy hotel i co roku wygląda on inaczej. Także jakbyście za rok tutaj przyjechali, to już nie będzie na przykład tej żaby, bo ona, ona zniknie. Tak samo ten gościu i to łóżko. Także co roku jest inny wystrój i to jest właśnie fajne, że raz w życiu jesteś w tym miejscu i już nigdy więcej tutaj nie możesz wrócić, bo po prostu ten hotel znika i za rok będzie inny. Niesamowita sprawa. Idę na śniadanie, ale tutaj jest jeszcze fajny pokój, w którym nie byłem. Zobaczcie to. Tu jest takie ogromne łóżko na sześć osób.
I tutaj jakiś hipopotam. Tam również hipopotam. A na ścianie jacyś Majowie. Jest jeszcze jedna sala, w której nie byłem. Tu jest ta restauracja, ale wejdziemy tutaj i zobaczcie, jest taka wielka łódź wikingów, która jest stołem. I tutaj jakbyście mieli grupową wycieczkę, to można przy tym stole sobie zjeść. Tutaj jest jakiś wiking. Czyli taki wspólny stół dla wszystkich. Musiałem wrócić na chwilę do samochodu, bo mi się karta w kamerze zapchała. Musiałem zrzucić materiał na laptopa. Ale zobaczcie, wszystko się fajnie ładuje, także samochód odpala. I jak widzicie, jasno się zrobiło. Idę więc na śniadanie, bo jeszcze tylko godzinka i potem zamykają kuchnię. Jest dziewiąta, a o dziesiątej zamykają. Zaraz wejdę do restauracji, ale sobie nagram jeszcze datę powstania tego hotelu. Byłem tu właśnie w tym roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim, Arctic Festival. I zaraz tutaj będzie całkiem coś innego. Jestem w restauracji i zobaczcie, tutaj jest takie pomieszczenie, w którym możecie sobie właśnie wziąć coś do jedzonka. Także ja zaczynam od chleba. Rzucimy sobie pieczywo do opiekacza. Są jakieś rogaliki, masło, nutella, e, bagietki, także można sobie bagietkę ukroić. Z drugiej strony macie kiełbaski, jakieś serki, jajko, placki ziemniaczane, bekon, klopsy, tutaj jakąś fasolkę. No i oczywiście sery i szynki, łosoś, no i warzywka i płatki owsiane. No i oczywiście dżem dla dzieci. Jest jeszcze jeden stół, tutaj można sobie wziąć kawę i herbatkę, jak również jakieś ciasteczka pyszne. Także na deser się poczęstujemy, a teraz idę zjeść śniadanie. Wziąłem sobie wszystkiego po trochu, jest łosoś, mięsko, jajko. No i skusiłem się troszeczkę na słodkie, także jemy i będziemy się pakować, bo o jedenastej muszę wyjść z pokoju. Wiecie co, pomyliło mi się, jeszcze mam półtorej godziny do jedenastej. No, trzeba po prostu wszystko zabrać z pokoju, bo o jedenastej otwierają dla turystów ten hotel, więc muszą być puste. Ale tam jeszcze widziałem na mapie, że jest jacuzzi. Idę zobaczyć, jak to wygląda. O, zobaczcie, wczoraj chyba tego nie było. Jakąś bryłę śniegu przywieźli i chyba będą coś z tego robić. Jakąś rzeźbę. Niestety sauny, które są w tamtym budynku, są zamknięte na razie. Ale zobaczcie, tutaj jest górka i można sobie zjechać na oponie. Tutaj są opony dla dzieci, sanki. Zobaczcie, tam pani będzie zjeżdżać. Wzięła właśnie sobie taką hulajnogę z nartami. Jadą. <laughs> O, wyglebiła. <laughs> Dobra, ja biorę kółko i idziemy pozjeżdżać.
W ogóle zobaczcie, tutaj jest zamarznięte jezioro i można wypożyczyć sobie tam skutery śnieżne i również pojeździć po tym. Dobra, ja zjeżdżam. <laughs> Jedziemy. Uhu. Wow. Ale fajowo, ja cię kręcę. Jak daleko. <laughs> A, jestem na środku jeziora. To było fajne. Zobaczcie, tam byłem na górce, a zjechałem aż tutaj. Niesamowite. Ale pokażę wam tutaj ten tor. I tu, gdzie są te czerwone pachołki, to po prostu można pojeździć. I tu jest tafla lodu, na której też można pojeździć. Nie no, idę jeszcze raz. Słuchajcie, tutaj można pospełniać marzenia z dzieciństwa normalnie. Jest śnieg, jest górka, jest wszystko. Tylko może wezmę kamerę trzysta sześćdziesiąt i nagram, jak jadę trzysta sześćdziesiąt. Wróciłem po kamerę, ale chcę też zabrać baterię i zobaczcie, one się nie ładują tutaj, bo jest za zimno. Tutaj wystąpił błąd i tutaj baterie od drona też na pomarańczowo świecą, bo się nie ładują. Jest tak zimno w tym pokoju, że nawet nie da się sprzętu naładować. Dobrze, spakowałem się, wziąłem wszystko z szafki, także zostawiam ten pokój, zaniosę to wszystko sobie do samochodu i zaraz idziemy się ślizgać na ślizgawkę. Także ostateczne wrażenia z tym pokojem są niesamowite, także polecam jak najbardziej. No ja już uciekam, już tutaj nie wrócę, mimo że jeszcze godzinkę mogę tutaj być, ale już nie będę tutaj wracał. Biorę wszystko do auta i idziemy. Zostawiłem sprzęt i plecak, ale powiem wam, że tutaj za tą zaspą jest prawdziwe pole z iglami. Wczoraj wam tamte pokazywałem, ale tutaj jest całe pole. Pokażę wam może teraz zdjęcie z drona, jak to wygląda. No jest tego naprawdę dużo. Także przejdę się tam jeszcze, zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie, to jest całe osiedle. Tych domków tutaj jest chyba z dwadzieścia. No i niestety nie można latać dronami. Gdybyście chcieli sobie to sfilmować, to jest zakaz. No ale osiedle fajne. I wszystkie te domki były wczoraj zajęte. Ani jednego nie mogłem wynająć. O, zobaczcie, jest akurat karmienie reniferów. Pan wsypuje im karmę. Ale nie chcą jeść. Przyszły do mnie. Wolicie porosty, nie? Niż suchą karmę. Okej, zjeżdżamy. Poproszę rockową muzykę pod tle.
Ale była frajda. Ale powiem wam tak szczerze mówiąc, nawet nie musicie wynajmować tutaj żadnych iglo, ani tam pokoi lodowych. Gdybyście tutaj byli, warto przyjechać po prostu za darmo sobie pojeździć na tych pontonach z górki. Dzieci będą miały mega frajdę. Nikt tego nie sprawdza. Możecie wejść na ten ośrodek tutaj bez problemu. Ewentualnie kupicie bilet do pałacu, żeby pozwiedzać, ale przyjdźcie tutaj na sam koniec tego terenu i pozjeżdżajcie sobie. Jest mega fajnie, naprawdę. I można to zrobić za darmo. Idę dalej i zobaczcie, tutaj jest aż jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć takich kostek. Czyli tutaj będzie znowu jakiś festiwal. Będą rzeźbić z tego. Tylko nie wiem kiedy. A, chyba ta data, co tam była na samym początku, co wam nagrywałem, ten Arctic Festival, to właśnie wtedy będą rzeźbić. Chyba tak. I na końcu mamy właśnie wypożyczalnię skuterów śnieżnych. Tutaj są, stoją pięknie. A jak nie chcecie jeździć, to możecie w przyczepce sobie pojeździć. Zobaczcie, jest przyczepka. Może nie ta. Tu są takie fajne przyczepki. Podpina się to pod skuter wodny. Wsiada gościu, który was ciągnie, a wy sobie tutaj pięknie zwiedzacie. O, da się otworzyć, zobaczcie. Tak to wygląda. Siadacie sobie tutaj w ciepełku, nic wam nie wieje i zwiedzacie sobie fińskie lasy. Mega atrakcja. Zobaczcie, te skutery w ogóle są elektryczne, one w ogóle żadnych spalin, ani nawet hałasu nie wydają, tak jak ten mój wczorajszy. Tutaj jest ładowane pod prądem, także cichutko można sobie pojeździć. Tak podejrzewam. O, zobaczcie, Electric Snowmobile Safaris, czyli elektryki tu są. Teraz jestem pod recepcją, pożyczę sobie te, nie wiem jak to się nazywa, paletki. Tutaj wam wkleję nazwę tego, jak znajdę w internecie. Ale zobaczcie, tutaj są jeszcze inne, z taką ramą, aluminiowe. Nie wiem, które lepsze, ale ja wezmę sobie te, bo już mam założone. Idę do lasu. A, przypomniałem sobie, to są rakiety śnieżne, rakiety. Także wchodzę teraz do lasu, to jest taka fajna ścieżka i można sobie pospacerować po tym pięknym lesie. A ja ubiorę to i pójdziemy troszeczkę w bok, po tym miękkim śniegu. Ubieramy. Tutaj się ściąga tymi pasami. O tak, żeby to nie spadło. A z tyłu? Z tyłu się nie ściąga. Dobra, jednego już mam. Teraz drugi. No nie jest łatwo to ubrać, bo trzeba się schylić w tym kombinezonie. Dobra, jeden jest, drugi jest i trzeci jest. Aha, te paski trzeba jeszcze tutaj przełożyć przez te oczka. Pewnie, żeby się nie odwiązywały. No, ale tutaj oczka nie ma, dobra, to idziemy tak. Okej, no to moi mili, mam rakiety śnieżne. Pierwszy raz w życiu będę szedł w rakietach po śniegu w Finlandii.
Zobaczcie, to działa, nie zapadam się do kolan. Zapadam się tak na dwadzieścia centymetrów, ale to jest fajne, że one są szerokie i śnieg nie wpada do butów i pod spodnie. Także zobaczcie, takie kroki robię, to tak dziesięć dwadzieścia centymetrów wpadam tylko. A jakbym szedł w samych butach, to bym chyba na pół metra wpadał, aż do kolan. Także super sprawa. Ślady robię takie. Przejdę się po tym lesie z dziesięć minut, bo za pół godziny już muszę oddać kluczyk w recepcji i oddać już te paletki. Pójdziemy do tamtego domku, zobaczymy, co tam jest. Taki domek. Wy widzieliście, co tam jest u góry, bo tam włożyłem kamerę trzysta sześćdziesiąt, ale ja jeszcze nie wiem, co tam jest. Dopiero podczas montażu sobie sprawdzę. No ale mamy tutaj co? Jakieś takie... O, jakie tu bałagany, zobaczcie. Siatki. Oni tutaj polują chyba na zające. To się może zarwać. Zobaczcie, jakieś siatki do łapania zwierząt. Łóżko tu było kiedyś, ktoś tutaj spał. Doniczki, talerzyki. No ogólnie graty. Ale zobaczmy talerzyki. Jak we Finlandii kiedyś jedli na takich talerzykach. No zobaczcie, talerzyk z Finlandii. Jakieś tutaj wzorki. Fajne. Tu był kominek. Widać, że tutaj palili ogień w kominku. Czekajcie, co my tu mamy? Ach, czajnik. Ktoś tutaj herbatkę sobie robił. Super sprawa. Wiecie co, wezmę sobie ten czajnik na pamiątkę. To jest już opuszczone, to jest niczyje, więc chyba na pamiątkę sobie mogę zabrać, co? Jak będę na niego patrzył, to będzie mi się Laponia kojarzyć. Oddałem klucze w recepcji i dostałem dyplom. Kamil Goldmann spędził noc w arktycznych warunkach. Dobra, fajnie, cieszę się. Dyplom. Kolejny do kolekcji. Mam już prawo jazdy na renifera. Ciekawe, co jeszcze mnie spotka. Teraz już na poważnie muszę popracować, także na razie gdzieś się muszę zatrzymać na kilka godzin. Ale pomyślałem, że tutaj mam prąd, mam wszystko, tylko sobie przedłużacz wezmę, żeby ładować baterię i to wszystko. No i tutaj spędzę kilka godzin na tym parkingu i po prostu zrzucę materiał z kamer. Mam materiał z trzech kamer, z telefonu, z GoPro i z Sonówki. No i muszę to wszystko posegregować, poukładać, przygotować projekty. No bo jak nie będę tego robił, to vlogi będą z opóźnieniem.
Także ja teraz popracuję i zaraz do was wracam. Testuję właśnie nowy sposób na Starlinka. Położyłem go tutaj na dachu. Przymocowałem właśnie taśmą. Przymocowałem pasem, żeby nie spadł. No i zobaczymy, czy będzie tutaj działał. Ponieważ nie chcę jakby rozkładać się tutaj, bo to jest parking hotelowy. Jeszcze ktoś by mnie tutaj poprosił, żebym to musiał zwinąć. A jak już wsiądę i się rozbiorę, to nie chcę, żeby mi ktoś przeszkadzał, więc będzie na dachu. Zobaczymy, czy w ogóle odpali i się rozłoży. Podłączam do prądu. Czemu nie działa? Włączamy. No i zobaczymy, czy się rozłoży. No i zobaczcie, jakie mam ładne biuro. Rozłożyłem sobie stolik, bo będę dłużej pracował. Ładują mi się wszystkie baterie od drona, kontroler. Tutaj mam całą listwę. Jest tak, podłączony akumulator do Matica, Starlink, komputer, telefon i właśnie dron. Nawet brakło trochę gniazdek, bo jeszcze bym mógł sobie GoPro baterię podładować i do sonówki, ale już zrobimy to potem. E, tutaj kuchenka, grzeje mi się picie. No i z tyłu tak. Także zrobiłem troszeczkę porządku. Od razu lepiej się żyje. No i teraz będę mógł sobie troszeczkę odpocząć, bo powiem wam, że ostatnie dni to były dla mnie takie aktywne. Potrzebuję takiego dnia troszeczkę odpoczynku, relaksu, popracowania. Także tutaj chyba zostanę na noc na tym parkingu, ale to jeszcze zobaczymy. Na razie pracuję. A jeszcze wam coś pokażę, bo tutaj jak wyjeżdżałem z Polski, to moja Ania dała mi na drogę kiwi. I Ania powiedziała, żebym zjadł za kilka dni, żeby dojrzało, bo jest troszeczkę niedojrzałe. Ale powiem wam, że tutaj od podłogi jest tak zimno, że wszystkie rzeczy, które są tam na dole w szafkach, zamarzły. I słuchajcie, to kiwi jest zamarznięte. Twarde jak kamień, zimne jak lód. Także Aniu kochana, nie zjadłem twojego kiwi, bo jest zamrożone. Chyba że położę je tam obok Webasto i się odmrozi. Także teraz to zrobię. Tak samo tutaj mam imbir, jakby mnie coś brało, to zobaczcie, tutaj jest normalnie lód. Zamarzło wszystko. Dlatego też dobrze, że wziąłem sobie paputki. Tutaj mam taką grubą piankę i mogę sobie nogi trzymać na podłodze, bo naprawdę od podłogi jest tak zimno, że hej. Tam się moje kiwi rozmraża, ale to jest taka też rada dla was. Gdybyście tutaj przyjechali busem albo kamperkiem, to nie kładźcie jakichś warzyw i owoców na samym dole, jakichś jabłek, pomidorów, bo to wszystko zamarznie. Lepiej troszeczkę wyżej dać. Na przykład tutaj już mam coś wyżej, tam to nie zamarzło. Na przykład te przeciery czy coś takiego. Pracuję sobie fajnie, już wieczór jest, ale zaczął padać śnieg i pokażę wam, jak paruje Starlink, bo właśnie włączył opcję podgrzewania. Ja się tutaj wdrapię i zobaczcie. Patrzcie, jaka para leci.
I to jest właśnie opcja topienia śniegu. Sama się włączyła, bo miałem ustawione na automatyczne. No i witajcie w nowym dniu. Jeszcze mi się tam pliki jakieś kopiują w samochodzie, ale już mówię, muszę się trochę przewietrzyć. Przyszedłem dzisiaj sobie pozjeżdżać na takim kocu. To znaczy na razie zjeżdżałem na kółkach, a teraz wziąłem ten kocyk. No i zobaczymy, jak się jedzie na takim kocyku. Może sobie przodem zjedziemy. Chodźcie. <laughs> Wow, ale super. Jedziemy. A. O nie! Ale super! <laughs> To było dobre. Ten kocyk jest jeszcze lepszy niż kółko. Super jest. Tam jest ta górka, co zjeżdżałem, ale tutaj wczoraj nie dotarłem. Ale zobaczcie, to są takie fajne sanki dla dorosłych. Można sobie nawet w dwie osoby. Tutaj jedna staje i tutaj na przykład dziecko sobie wiezie, ale ja sobie wezmę takie dla pojedynczych osób. I tutaj właśnie to jeziorko jakby odśnieżyli, że można sobie po prostu pojeździć. Ej, ale fajnie. Fajna sprawa. Tylko że nie ma tutaj stopek. Wymienię sobie na taki, co ma stopki. O. Ten ma, chodzi o to. Weźmiemy tego. O, rękawiczkę zgubiłem. Wow, ale bajer, słuchajcie, to jest fajne. Jestem na środku jeziora. Tutaj w ogóle są też organizowane takie połowy ryb. Widziałem, że mają takie świdry, wiercą otwory w tym jeziorze, na przykład tutaj. Łowili ryby, ale ja się na to nie załapałem. A zobaczcie, tamci też zapytali mnie, czy mogą. Ja powiedziałem, że możecie. No i też jeżdżą. Juhu, dojechałem do końca lodowiska. To jakieś dwieście metrów. Ale było fajnie. W Polsce nigdy tego nie widziałem. A tutaj jest to powszechne. Zostawiam te sanki na chwilę, bo chyba znalazłem miejsce, gdzie łowią te ryby. Tutaj na samym końcu przychodzą i właśnie tutaj wiercą i potem mają wędki i sobie łowią tutaj rybki. Także zobaczcie, to są dziury po tych świdrach. Może wam wkleję teraz taki fragment filmu z YouTube'a. Znalazłem, jak jakaś parka była tutaj, właśnie łowili te ryby. Także właśnie te dziury powstają od tych wierteł. Może jeszcze połowię. Ale dzisiaj raczej nie, bo mam trochę roboty jeszcze. Jadę już z powrotem, ale pokażę wam, jak to jezioro pęka. Takie pęknięcie przechodzi przez środek. No jest całkiem spore, zobaczcie, aż tam się ciągnie. Przypomina mi się bajka Epoka Lodowcowa. Jak ta wiewiórka uciekała przed tym pęknięciem. I takie samo pęknięcie jest z drugiej strony, na samym początku.